Kochani moi, witajcie na kanale Sięgnij do Natury, gdzie poruszamy zagadnienia zdrowia, urody i rozwoju osobistego. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć kilka zdań na temat tego, jak sobie zapewnić ładną sylwetkę ciała, bo to nie tylko sport na świeżym powietrzu, który Wam polecam, nad rzeką, szczególnie wiadomo pływanie, ale przede wszystkim dieta. I ja, kochani, też staram się utrzymywać taki rytm dłuższego niejedzenia, to znaczy ostatni posiłek zjadam siedemnasta osiemnasta, a następnego dnia pierwszy jedenasta dwunasta. E, takie długie okno żywieniowe i to sprzyja nie tylko temu, że my przechodzimy jakby w stan żywienia się ketonami, nie glukozą, pięknie spalamy tkankę tłuszczową, ale też odmładzamy nasz organizm, bo to spowalnia y, też, y, no po prostu, kochani, zużywanie się naszych telomerów, ale to tak, wiecie, nie chciałabym tutaj naukowym zbyt językiem mówić. No i e, zachęcam Was do czytania na moim blogu e, też wpisów na temat bezpiecznego odchudzania i leczenia otyłości, która jest chorobą i tutaj trzeba działać kompleksowo. I dotlenienie organizmu, tak jak Wam <laughs> często mówię, i nawodnienie, ale dieta. Ja oczywiście jestem na diecie roślinnej, jak wiecie, a staram się też no, część pokarmów, e, większość spożywać na surowo. Orzechy, nasiona, naturalne tłuszcze, tutaj oleje kokosowe, oliwa z oliwek i tak dalej, ale przede wszystkim też właśnie migdały, orzechy włoskie, skiełkowana gryka. No i kochani, <laughs> warzywa i owoce, plus koktajle i świeżo wyciskane soki. To jest taka główna wasza baza żywieniowa, szczególnie no, w okresie letnim wam polecam. No i też popijanie ziół pomagających w regulowaniu przemiany materii. Tutaj mniszka macie lekarskiego, czy pokrzywę, czy nawet miętę, czy czystek. Także kochane moje kobiety, <laughs> panie, bo to głównie do was, no, ruch, uśmiech, optymizm, to wszystko zapewnia nam urodę i młodzieńczy wygląd. Jeszcze może parę jednak słów na temat tego okna żywieniowego, bo to jest taka jakby głodówka też przerywana i z moich obserwacji wynika, że przyspiesza regenerację organizmu, tutaj kości, stawy, ponieważ też zwiększa się bardzo tutaj poziom hormonu wzrostu, który nie tylko odpowiada za, prawda, rośnięcie naszego ciała, szczególnie w okresie no tutaj wczesnodziecięcym i młodzieńczym, ale przede wszystkim za procesy regeneracyjne. No i też jest to odpoczynek dla narządów trawiennych. Tutaj oczywiście jelita, wątroba, żołądek sobie pięknie odpoczywają w tym czasie. No i wreszcie ta noc, ponieważ no, nie kładziemy się po posiłku, tylko już jest tutaj taka przerwa porządna, solidna, że tak powiem. Lepiej ciało się po prostu, kochani, podczas snu regeneruje. Także ten przerywany post nie tylko pięknie nam wyreguluje wagę ciała, ale też przyspieszy te procesy regeneracji i opóźni procesy starzenia się. Dopiero u mnie to trwa kilka miesięcy, więc za jakiś czas nakręcę Wam po dłuższym rocznym czy dwuletnim takim sposobie żywienia, może więcej takich praktycznych wskazówek Wam też dam. Ale na razie to, co widzę u siebie, kochani, to po prostu to, że bez problemu po zimie te dwa trzy kilogramy po prostu szybciutko sobie w naturalny sposób z nas schodzą, <laughs> mówiąc potocznie. Kocham i jak zawsze wszystkiego dobrego.